Łaska europejskich elit na pstrym koniu jeździ i tym razem na tego konia nie załapał się Donald Tusk, załapał się za to jego największy oponent. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz. Dziękuję Państwu za aktywność na kanale, za miłe komentarze, zachęcam do subskrybowania. Jeżeli ktoś chciałby wesprzeć moją pracę, można to zrobić poprzez super podziękowania tutaj na YouTubie, a także poprzez symboliczną wirtualną kawę, do której link zostawiam w opisie. Jak co roku brukselski serwis Politico, zajmujący się polityką europejską, mający często świeże newsy, świeże plotki z europejskich salonów, z krajów europejskich, tych najważniejszych z Francji, z Niemiec, z Hiszpanii, opublikował ranking najpotężniejszych, najbardziej wpływowych polityków, liderów, którzy będą mieć największy wpływ na świat, na naszą część Europy, na politykę w roku 2026. W tym zestawieniu znalazł się tylko jeden Polak i tym Polakiem, pewnie wielu z Państwa nie będzie zaskoczonych, został prezydent Karol Nawrocki. Lista obejmuje 28 osób, a Karol Nawrocki znalazł się na miejscu 23. I jak Politico uzasadnia umieszczenie polskiego prezydenta na tej prestiżowej liście? Serwis wskazuje na to, że prezydent Karol Nawrocki jest o tyle wpływowy, że bardzo skutecznie blokuje to, co nie podoba mu się w polityce polskiego rządu. Polski premier Donald Tusk miał nadzieję, że ten rok będzie momentem, w którym przejmie pełną kontrolę nad krajem i zdecydowanie wprowadzi go do centrum europejskiej polityki. Karol Nawrocki zadbał o to, aby tak się nie stało. Dalej Politico ocenia, że Karol Nawrocki po wygranych wyborach prezydenckich stał się twarzą polskiej prawicy. Z trudnym doświadczeniem jako chuligan piłkarski, pasjonat walki na pięści oraz karierą akademicką poświęconą obronie pamięci historycznej Polski, Nawrocki cieszy się dużym zainteresowaniem wśród konserwatywnych wyborców. Oceniono dalej, że trudna kohabitacja rządu z prezydentem w Polsce wywołuje obawy w Brukseli. W czasie, gdy Polska odradzała się jako filar proeuropejskiego przywództwa, jej dwaj najpotężniejsi przywódcy ciągną w przeciwnych kierunkach, pozostawiając wschodnią flankę Unii Europejskiej bardziej podzieloną niż kiedykolwiek. Trzeba zwrócić uwagę na taki słodko-gorzki wymiar obecności prezydenta Karola Nawrockiego w tymże zestawieniu serwisu Politico. Nie ma co ukrywać, że to jest serwis prolewicowy, proliberalny i to, że ktoś znajduje się na tej liście, no to jest przyznanie, że nie można udawać, że tej osoby nie ma. Ale jednocześnie to nie jest wskazanie aprobaty dla tejże osoby, to jest po prostu uznanie, że to jest polityk na tyle wpływowy, że po prostu go nie można zignorować. No a jak wskazano w opisie tutaj obawy europejskich elit, europejskich decydentów, których głosem jest Politico, Wskazują, że prezydent Karol Nawrocki jest tym, który blokuje tak zwane proeuropejskie dążenia Donalda Tuska. Jakby tego nie oceniać, nie da się pominąć prezydenta Polski, nie da się pominąć prezydenta Karola Nawrockiego i nawet przez zagryzione zęby i zaciśnięte dłonie trzeba na klawiaturze wpisać na listę najbardziej wpływowych na przyszły rok tę właśnie postać. W tegorocznym rankingu pierwsze miejsce zajął prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump i tutaj opis jego postaci. Próba opisania relacji Europy z Donaldem Trumpem stała się pełnoetatowym ćwiczeniem dyplomatycznym. Czy jest on partnerem? Czasami zagrożeniem, czasami siłą, która zmienia relacje na własnych warunkach. Zawsze. Jasne jest, że Europa ma do czynienia z nieprzewidywalnym, dominującym partnerem, którego impulsy mogą z dnia na dzień wywrócić kontynent do góry nogami. Tak opisywany jest Donald Trump, no czyli podobnie jak prezydent Polski z dużą dozą dystansu, jeżeli nie powiedzieć sceptycyzmu, czy też wprost niechęci. W czołowej trójce poza prezydentem Stanów Zjednoczonych na drugim miejscu premier Danii Mette Frederiksen, a na trzecim miejscu kanclerz Niemiec Friedrich Merz, który co prawda w swoim własnym kraju, na swoim własnym niemieckim podwórku nie cieszy się nadmierną sympatią wyborców, ale w wymiarze europejskim Niemcy jak to Niemcy przejmują dowództwo w rozmowach dotyczących tego, co wydarzy się na Ukrainie, w rozmowach dotyczących przyszłego ładu w naszej części Europy. Dalej na liście znaleźli się Marine Le Pen, Władimir Putin, Nigel Farage, Ursula von der Leyen, Mark Rutte, Giorgia Meloni, a czołową dziesiątkę zamyka premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer. Politico, łącząc postaci numer 1 z tego rankingu, czyli prezydenta Stanów Zjednoczonych, i numer 23, czyli prezydenta Polski, tak opisuje relacje tych dwóch polityków, którzy wydają się w takim duecie, mają bardzo duży wpływ na ogólnoświatową politykę. Waszyngton zauważył, co dzieje się w Polsce. Prezydent Stanów Zjednoczonych bardzo jasno wyraził swoje poparcie dla Nawrockiego w czasie kampanii wyborczej. Trump zapewnił prezydenta Karola Nawrockiego, że siły Stanów Zjednoczonych stacjonujące w Polsce jako siły natowskie pozostaną w tym miejscu, nawet jeżeli Waszyngton zdecyduje się na ograniczanie swojej obecności w Europie. Donald Tusk nie jest już ewidentnie nadzieją Brukseli na wielkie zmiany w całej części naszej Europy. Taką nadzieją było, o tym pisało wielu dziennikarzy, którzy po wyborach w 2023 roku triumfowali, wskazując, że oto na czele polskiego rządu staje człowiek, który staje nie tylko na czele rządu w Warszawie, ale także na czele europejskiej, antypopulistycznej, antykonserwatywnej, antyprawicowej rewolucji i że to on pokaże innym państwom, innym krajom, innym partiom lewicowo-liberalnym, jak pokonywać prawicę i jak zwyciężać. Te nadzieje zostały wypełnione tylko w części, no bo Donald Tusk wybory faktycznie wygrał. Jego formacja, Koalicja Obywatelska, jest na czele w sondażu, ale to wszystko zepsuło się w dniu wyborów prezydenckich, a dokładniej 1 czerwca, kiedy Karol Nawrocki wygrał wybory. Gdyby nie to zwycięstwo, sytuacja w Polsce, jestem tego pewna, byłaby zupełnie inna. Rok temu w rankingu Politico opublikowanym w 24 na 25 Donald Tusk się znalazł i to trzeba przyznać, że Tuska umieszczono bardzo wysoko, co także pokazuje, jak wielkie nadzieje w nim pokładano. Donald Tusk w 25 będzie trzecim najpotężniejszym człowiekiem w Europie, tak prognozowało Politico. No i wydaje się, że jednak nie do końca te zapowiedzi spotkały się z rzeczywistością, no bo dlaczego tego Tuska w zestawieniu na kolejny rok zupełnie nie ma, zupełnie go pominięto. W ubiegłorocznym rankingu Politico znalazło się jeszcze miejsce dla jednego Polaka i to w czołowej piątce. Został nim Piotr Serafin, nowy unijny komisarz z ramienia Polski. W tymże zestawieniu ujęto także, no to z dzisiejszej perspektywy naprawdę zabawne i pokazujące to, jak redakcja Politico nie zna się na polityce, przynajmniej tej polskiej, bo znalazł się tam Rafał Trzaskowski, którego chyba można powoli ogłosić największym przegrywem 2025 roku. W zestawieniu ujęto także szefa polskiej dyplomacji Radosława Sikorskiego. Oczywiście to tylko ranking, ranking robiony przez konkretnych ludzi pod konkretne zapotrzebowanie polityczne. Nie chcę powiedzieć, że na zamówienie polityczne, ale na pewno w konkretnym kontekście ideologiczno-politycznym. Jedno jest jednak pewne, jeżeli ktoś w takim rankingu się znajduje, no to albo dlatego, że naprawdę ma władzę, albo dlatego, że twórcy rankingu chcieliby, żeby ta osoba miała władzę, albo dlatego, że tego człowieka, i myślę, że to jest przypadek Karola Nawrockiego, po prostu nie da się pominąć, nawet gdyby się chciało. Jak zawsze zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach, proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideo komentarz.